Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o perspektywie jednozbiegowej. Zaczynamy jak zwykle od narysowania horyzontu, czyli takiej umownej linii, która łączy niebo z ziemią. Horyzont powinien być narysowany na wysokości oczu rysującego. Na linii horyzontu wyznaczamy sobie punkt, tak zwany punkt zbiegu, do którego będą zbiegały się wszelkie linie na naszym obrazku. Może on być pośrodku naszego obrazka, może być troszkę niesymetrycznie, to zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. Jeżeli chcemy, aby przedmiot, który rysujemy, był pokazany z dołu, czyli z perspektywy na przykład leżącej osoby, nasza linia horyzontu powinna być narysowana niżej. Niżej niż na wysokości naszych oczu. Wtedy przedmiot, który narysowaliśmy, w tym przypadku sześcian, wygląda, jakbyśmy na niego spoglądali z dołu. Taka perspektywa nazywa się perspektywą żabią. Jeżeli z kolei chcemy, aby rysowany przez nas przedmiot yy, wyglądał tak, jakbyśmy na niego patrzyli z góry, no to z kolei horyzont musi być narysowany wysoko. Taka perspektywa nazywa się ptasia. Daje nam to mnóstwo różnych możliwości. Zobaczcie, tu mam taki obrazek narysowany w perspektywie jednozbiegowej. Jakieś dwie szafy na przykład, albo jakieś dwa wielkie pudła sobie stoją. Jedno jest zdecydowanie bliżej, a drugie dalej. Im dalej, tym mniej szczegółów należy rysować. I przedmioty powinny być mniejsze. Możemy w taki sam sposób potraktować wszystkie kwadraty tutaj przedstawione. Jeśli ktoś ma wprawną rękę, nie musi używać linijki. I zwykle ja też tego nie robię, a dzisiaj chciałam sobie pomóc, ponieważ jest czytelniej. Linie są pewniejsze. <laughs> Wszystkie punkty łączymy z naszą, z naszym punktem zbiegu. O, reszta linii musi być prostopadła. Wtedy wychodzi nam właśnie taki fajny sześcian. Zobaczcie. On jest rysowany w perspektywie właśnie jednozbiegowej. Z kolei, jeśli patrzymy właśnie z dołu, czyli z perspektywy żabiej, wygląda to mniej więcej tak. Czy te linie wszystkie nam się pokryją? Pokryją. Czyli Z kolei do dołu w ten sposób. No i z boku, podobnie jak ten u góry, też wszystkie linie muszą być połączone. Zobaczcie, jakie można fajne efekty uzyskać, stosując perspektywę jednozbiegową. Możecie zaprojektować na przykład jakiś surrealistyczny obraz. Nic się nie przechyla, nic się nie przewraca. Możecie narysować swój pokój. Zobaczcie, wszystkie y, linie zbiegają się w jednym punkcie. To nic, że tak naprawdę ta linia i ta w rzeczywistości są do siebie równoległe. Ale na papier przynosimy złudzenie optyczne. Właśnie tak to wygląda. I oczywiście droga. Najbardziej popularny chyba motyw, jeśli chodzi o perspektywę jednozbiegową, bo tutaj najbardziej to widać wszystko. Zobaczcie, że po pasach na jezdni widzimy, że te, które są bliżej nas, są większe i są rzadziej rozłożone, a tam dalej, dalej <laughs> są mniejsze i dość gęsto narysowane. Co więcej, <clears throat> im dalej, tym linie i nasycenie koloru powinno być delikatniejsze, jaśniejsze, a z przodu bardziej intensywne. Z przodu powinny być wszystkie szczegóły, z tyłu no tych szczegółów znacznie mniej.